Słuchasz podcastu Śląska Opinia. Najciekawsze rozmowy na temat bieżących wydarzeń ze Śląska, o Śląsku, Polsce i Europie.
Dzień dobry, tutaj Sebastian Pypłacz i Śląska Opinia. Dzisiaj moim gościem jest Marcin Celiński, redaktor naczelny Resetu Obywatelskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Spotykamy się, bo napisałem do, do pana, bo przeczytałem chyba nad ranem taki wpis, albo to było jeszcze wieczorem wczoraj. Jeśli się potwierdzi, to mamy cud nad Wisłą.
No i jak widać, limit cudów w Polsce jest wyczerpany i cudu nie było.
I cudu nie było, tak. E, oczywiście teraz pojawia się, jak to zawsze po wyborach, dużo różnych komentarzy, co można było zrobić lepiej, dlaczego ten wynik jest, jaki jest. Mm, ale to tak dla uporządkowania naszej rozmowy może zacznijmy od tego, taka jedna rzecz, której mm, Koalicja Obywatelska albo Rafał Trzaskowski przez ostatni rok nie zrobili.
Nie rządzili.
No właśnie.
Nie rządzili, to znaczy rozwinę to oczywiście, żeby nie iść równoważnikami zdania.
Mhm.
W tych wyborach, na tych wyborach zaważył dorobek, a raczej jego brak półtora rocznych rządów koalicji. W każdy, każde wybory tego typu, one oczywiście mają tą swoją warstwę personalną i był Trzaskowski, Nawrocki w drugiej turze, ale każdy z nich startował z jakimś bagażem. Bagażem Rafała Trzaskowskiego było półtora roku rządów koalicji z dwudziestego trzeciego roku. Półtora roku, które nie tylko przez przeciwników politycznych, bo to to pół biedy, ale przez zwolenników tej koalicji jest ocenianych bardzo krytycznie. I ja w ogóle jestem zaskoczony, że aż na tyle udało się wyborców zmobilizować, mimo że było ich mniej niż w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku po stronie koalicji, ponieważ ten rząd, jakbym miał tak dużym skrótem powiedzieć, to poza Ministerstwem Spraw Zagranicznych i Radosławem Sikorskim, do jakiegoś stopnia poza Ministerstwem Sprawiedliwości i Adamem Bodnarem, to był rząd absolutnego bezruchu.
Mhm.
Z pełnym przyzwoleniem premiera, którego ja za tę porażkę Trzaskowskiego obarczam w największym stopniu. Donald Tusk pozwolił na to, żeby były na pewien rodzaj nieróbstwa, pozwolił na to, żeby nowa ekipa w ciągu tygodnia czy dwóch poczuła się tymi klasycznymi politycznymi tłustymi misiami. Przeważnie politykom potrzeb-, politycy potrzebują jednej, dwóch kadencji, żeby przejść fazę tłustego misia. Tutaj to poszło bardzo szybko. Myślę, że po miesiącu już wszyscy poczuli się tłustymi misiami. Nie było wyraźnego odejścia od patologii krytykowanych przy poprzednich rządach, od nepotyzmu, od niejasnych kryteriów decyzji dotyczących wybierania poszczególnych osób, czy w spółkach Skarbu Państwa, czy przy, przy organizacji mediów publicznych. To są takie rzeczy, które nawet jeżeli nie są przedmiotem dużych publikacji prasowych, to one są dosyć powszechnie znane. I tutaj cała narracja dużej części tych, którzy nazywają się antysystemowymi, że PiS i Platforma to jest w zasadzie ten sam sposób myślenia, ten sp-, sam sposób rządzenia, ta koalicja w wielu punktach no po prostu swoim działaniem bądź zaniechaniem potwierdzała. I tłumaczenie, że to jest koalicja, trudno się rządzi, nie jest tłumaczeniem, ponieważ nie przywrócili nawet podstawy, czyli takich bazowych standardów działania prawa, czyli zatrudniania ludzi kompetentnych do zarządzania majątkiem, który jest publiczny, to jest przywrócenia mediom państwowym roli publicznej, no to się po prostu nie stało. I o ile można było przez pierwsze miesiące wybaczać, o tyle po półtora roku to na większość tych zaniechań wytłumaczenia już nie było i za to zapłacił cenę Rafał Trzaskowski, ponieważ w takich klasycznych kryteriach politologicznych to prezydent, który jest wybierany rok czy półtora roku po wielkim sukcesie swojego zaplecza politycznego, to powinien mieć pewne dziesięć procent przewagi. A tu mówiliśmy żyletki, żyletki, jak się okazało, żyletki wystawały nie w tą stronę.
A czy nie jest tak, że po prostu ta formuła Koalicji Obywatelskiej powoduje to, że ten byt jest, no właśnie, właściwie bezide-, bez, bezideowy albo bez jakiegoś mocnego kierunku i, i, i pomysłu, który by za nim poszedł, no bo zbiera tak bardzo różne środowiska, że właściwie jedynym celem jest władza, ale też patrząc na, na, na to, jak Koalicja Obywatelska rządziła sobie w poprzednich latach, tak naprawdę ona nigdy nie wygrała, żeby samodzielnie rządzić.
No nie, no bo to się, bo to się jednak rzadko zdarza. To, to już jest kwestia konstrukcji ordynacji, żeby samodzielnie rządzić, to trzeba mieć szczególną konstelację gwiazd przy tej ordynacji.
No tak, ale no, myślę, że tak e, e, uczciwie mówiąc nigdy nie wygrała po prostu.
Ale, ale, ale powiem w ten sposób.
To, że partie duże, które skłaniają się do centrum, takie jak, jak Platforma Obywatelska, no nie będą miały zdecydowanej tożsamości ideowej, to jest jedno, ale żadna tożsamość bądź jej brak naprawdę nie przeszkadza w uczciwości, rzetelności i spełnianiu choćby tych łatwych, jak się wydawało, obietnic wyborczych, a mianowicie zastąpienia nepotyzmu i kolesiostwa zasadami, które przecież są spisane i nie trzeba ich szukać ani, ani wymyślać, czyli zasadami kompetencji. Natomiast w momencie, kiedy wyborcy tej koalicji szerszej, tak, czyli mówię tutaj o, o partiach, które wchodzą w skład rządu, której trzon tych wyborców, to oczywiście większość tych wyborców to wyborcy Koalicji Obywatelskiej, widzą, że tak naprawdę zmiana nastąpiła personalna, a nie co do zasad, to mogą sobie zadawać pytanie, a w zasadzie dlaczego miałbym popierać to dalej, skoro niewiele się zmienia. Jeżeli na miesiąc przed wyborami e, trzech policjantów zasłużonych w damskim boksie, czyli w pacyfikacji demonstracji kobiet, dostaje awanse już od nowego ministra, od nowego rządu, to przepraszam, co mogą czuć te kobiety, które były zamykane w kotłach, które były tam tymi pałkami teleskopowymi tłuczone? No przepraszam, no to, to jest symbol. Ja wiem, że to jest drobiazg, tak, bo tych policjantów jest tam kilkadziesiąt tysięcy, wiadomo, ktoś awansuje, ktoś nie. A dlaczego akurat ci są awansowani, którzy są pamiętani jako pałkarze? Dlaczego nie były, nie było pracy nad służbami specjalnymi i to państwo nadal jest bezzębne, ponieważ służb nie ma. Dlaczego nie było realnego wstrząsu w tych wszystkich obszarach gospodarczej działalności państwa, gdzie mieliśmy potężną patologię, potężne nadużycia i przychodzą nowe zarządy, które wcale nie mają kompetencji wyższych, w zamian za to kupują sobie nowe samochody. Jeszcze raz powiem, to są drobiazgi, bo ten samochód nie wpływa na wynik spółki, ale to jest symbol podejścia do tej, do tej władzy. Jest wiele obszarów, w których naprawdę można było decyzją ministerialną, decyzją wykonawczą zmienić rzeczywistość, a to się nie działo. No przecież my jesteśmy w kluczowych obszarach państwa w tym samym punkcie, w jakim byliśmy półtora roku temu, czy mówimy o energetyce chociażby. Dużo było szumu, jedna ustawa wiatrakowa, druga ustawa wiatrakowa.
A generalnie też tak, no jeżeli ten rząd nawet coś zrobił, bo ja nie postawię tezy, że nie robił nic, to bardzo skrzętnie to ukrywał, jak jakąś wielką tajemnicę państwową, że, że coś się udało zrobić. Nikomu tego nie komunikował. No proszę mi powiedzieć, no jaki był powód, jaki był powód, żeby akceptować działania tego rządu, szczególnie, że jeżeli, że ich raz nie było ich dużo, a dwa, te, które były, nie były komunikowane. No, jesteśmy, nie wiem, to, to jakiś taki, czy tam gen autodestrukcji jest gdzieś wpisany, czy jakaś fobia społeczna, która nie pozwala komunikować się z własnymi wyborcami. Nawet w obliczu tych wyborów. Mieliśmy wiele komunikatów magów z Koalicji Obywatelskiej, jak bardzo oni rozeznają cudzych wyborców, ile tam przeciągną od Mentzena, ile przeciągną od kogoś. Żaden z nich przez moment nie zastanowił się nad własnymi wyborcami. A ta przegrana była ze względu na demobilizację własnych wyborców, bo to, że Polska jest podzielona na pół w takich wyborach, gdzie są dwie opcje, to było wiadomo. I drugie, co było wiadomo, jeżeli zmobilizujemy swoich, wygrywamy. A tu było jakieś takie bajanie i kampania, która była bez przekazu, bez treści i wyraźnie bez planu. I tak naprawdę w tych ostatnich dwóch tygodniach przed drugą turą nastąpił jakiś plan zarządzania kryzysowego. A mam wrażenie, że wszystko, co się działo przed pierwszą turą, przy potężnym wysiłku Rafała Trzaskowskiego, przy jakimś tam natężeniu pracy sztabu, to był czas stracony, bo to nie sztuka spotkać się z milionem ludzi, sztuka jest spotkać się z milionem ludzi i mieć im coś do powiedzenia. No i tu tego zabrakło, tego elementu powiedzmy im coś. Zabrakło identyfikacji, zabrakło celów. W zasadzie jedyne, co się pojawiło, to nie wiem, no tak jak pod koniec kampanii, w Rybniku bodaj, w, w Rybniku bodaj Rafał Trzaskowski powiedział coś zdecydowanego o Śląsku i jego interesach. Ale tak naprawdę nie wiem, choćby o kobietach, to no coś powiedziała, coś powiedziała jego żona raz czy drugi, ale też tak powiedziałbym trochę cichszym tonem, żeby to za bardzo nie wybrzmiało. No na jakie grupy Koalicja Obywatelska i Rafał Trzaskowski liczył? Na tych, którzy nie mają zdania na żaden temat? To, to jest chyba za mała grupa.
Tak, no mnie w ogóle zastanawia to, że tak naprawdę symbolem e, grupy idącej w niedzielę do głosowania za Rafałem Trzaskowskim był symbol, który przyniosła mu inna kandydatka na prezydenta, czyli czerwone korale.
No,
<laughs> Myślę, że trochę obrazuje.
ale to, ale to, to ja, ja panu powiem, bo to odpowiedź jest dosyć prosta, ponieważ ta inna kandydatka zatrudniała, zatrudniała czy pomagali jej na innych zasadach w sztabie fachowców.
Mhm.
Natomiast sztab Rafała Trzaskowskiego był złożony z ludzi, których on uznawał za sympatycznych, za przyjaciół. Niektórzy byli zasłużeni. Natomiast w tym sztabie no, zapomniano, że do takich kampanii używa się copywritera. Z jakichś przyczyn ten zawód istnieje i ludzie zarabiają na tym pieniądze. Zatrudnia się, i to jest też już norma wcale nie taka nowa, neurolingwistów do tego, żeby pomogli konstruować przekazy, ponieważ politycy, jak zresztą wszyscy my, mamy to do siebie, że siedząc w jakimś swoim getcie, swojej branży, tracimy słuch językowy i nie potrafimy wymyślać dobrych haseł. Dlatego są, od tego są specjaliści, którzy niczym innym w życiu się nie zajmują. Tracimy też słuch pod kątem tego, jak się mówi do ludzi, którzy są pokolenie od nas wyżej bądź niżej. Może tych wyżej to prędzej, bo ich znamy, a tych niżej niekoniecznie. I tutaj wchodzą neurolingwiści, którzy mówią, jak powiedzieć to samo, ale językiem bardziej komunikatywnym, przekonywującym i konstruując przekaz w sposób, powiedziałbym, uzależniający wręcz od, od, od tego przekazu. Tego wszystkiego Rafał Trzaskowski nie miał. To wszystko miał Karol Nawrocki i nawet ta rzecz gadżet. To muszę panu powiedzieć, że na pierwszych zajęciach z marketingu politycznego mówi się o gadżetach, mówi się o symbolach, mówi się o czymś, co powinno się kojarzyć.
Mhm. Dokładnie tak.
No i tutaj Joanna Senyszyn na finiszu ratowała Trzaskowskiego, robiąc symbol z tych korali. Zresztą wiele wyborczyń i wyborców zresztą też maszerowało na wybory w tych koralach, więc to był taki strzał, tylko pytanie brzmi, dlaczego w ostatnim tygodniu kampanii i dlaczego kontrkandydatka z pierwszej tury, a nie sztab Trzaskowskiego, który pół roku temu powinien mieć to wymyślone.
Dokładnie tak. Ja jeszcze dzisiaj na Śląskiej Opinii pozwoliłem sobie napisać tekst o tym, bo zakładam, że najbardziej wynik tych wyborów i najszybciej odczują samorządowcy, którzy w tą kampanię się mocno zaangażowali. Pewnie bym nawet postawił tezę, że mocniej niż niektórzy politycy Koalicji, Koalicji Obywatelskiej. No i oni właściwie przegrywają wszystko, bo po pierwsze wielu z nich angażowało się w tą kampanię, no bo zakładało, że wtedy uda się zlikwidować dwukadencyjność.
Wielu z nich angażowało się, bo zakładało, że uda się cofnąć skutki Polskiego Ładu na, na budżety samorządów, a dodatkowo tą, tym zaangażowaniem wielu tych samorządowców no, straciło tą łatkę apartyjnych i, i właściwie zostali, myślę, z świadomości wielu wyborców zblatowani jednak z Koalicją Obywatelską i, i, i czy w szerszej, w szerszym skojarzeniu z Platformą Obywatelską. Czy, i patrząc też na to, co się wydarzyło w Zabrzu, bo też myślę, że w Zabrzu mieliśmy taki fajny przedsmak tego, co, co się wydarzyło w niedzielę. No właśnie, negatywne emocje, ale też takie, taka mobilizacja tych środowisk prawicowych bardzo różnych, pewnie też często sobie zaprzeczających. No, no i w Zabrzu, i w niedzielę pokazała, że jest bardzo silna i jest niedoceniana. I, w, i wydaje mi się w tych wyborach ogólnopolskich, ale także tych wyborach, tych, tym referendum w Zabrzu za odwołaniem pani prezydent Agnieszki Rupniewskiej. No, myślę, że przeciwnik został niedoceniony i, i, od, i od lokalnych działaczy w jednym i drugim przypadku słyszałem, no jakoś to będzie. Raczej wygramy.
Nie, no to, no to jest właśnie ten jakiś, jakiś problem nierozumienia tego procesu społecznego, bo ja rozumiem, że w tej chwili w, nam się trochę ta polityka zmieniła, trochę też demokracja się zmieniła od momentu, jak mamy tą falę populizmu. W Stanach to się nazywa alt-rightem, trumpizmem i tym podobne, no ale w Polsce też. Ale umówmy się, no to nadal polega na tym samym, a mianowicie na przekonywaniu ludzi do swoich racji. I za każdym razem, kiedy ktoś dochodzi do wniosku, że moje racje są tak oczywiste, że ja nie muszę do nich przekonywać, musi ponieść klęskę. Za każdym razem, jak ktoś zlekceważy przeciwnika, bo przeciwnik jest głupi, no, przepraszam za kolokwializm, ale to, to tak wygląda, to, to właśnie sobie robi pierwszy krok do przegranej. I ja bardzo doceniam tych samorządowców, bo ja uważam, że to też ta taka apolityczność w samorządzie jest, jest hipokryzją. No proszę, przecież to są ludzie, którzy mają swoje poglądy polityczne i, i nie mogą udawać, znaczy mogą, ale nie powinni udawać przeźroczystych, bo nic z tym złego. No jest inna rzecz, że no przeszliśmy też przez, przez etap, w którym samorządy zostały upolitycznione czy wręcz upartyjnione. Już na pewno w większych ośrodkach to one funkcjonują logiką partyjną, nawet jak te partie się tam nazywają, jakieś kocham Bytom, kocham coś tam, czy, czy jakieś inne komitety, to, to, to jest i tak rozpoznawalne. Tylko że powiem, oni ryzykują jeszcze jednym i myślę, że tak podświadomie tego się boją. Otóż ta opcja, która znowu wskoczyła na falę, która idzie do zwycięstwa, mówię tu o PiSie, jest opcją bardzo pamiętliwą i bardzo mściwą. I przecież to nie jest fantazja, tylko fakty z ostatnich lat, gdzie na przykład w programach rządowych dotacyjnych uczestniczyły te właściwe samorządy, gdzie prezydent, burmistrz czy wójt popierał partię, która się nazywa PiS. W związku z czym to wystąpienie przeciwko PiSowi to jest także być może w perspektywie taka bardzo realna, bardzo realna strata dla tego gospodarza, dla tego gospodarza gminy i dla jego gminy bezpośrednio. Jesteśmy naprawdę w sytuacji, bo ja byłbym, nie, nie wiem, to jest taki system francuski, gdzie samorządowcy są wręcz przymuszani do uczestnictwa w polityce krajowej, bo tam system zakłada, że nie wiem, jak ma być kandydat na prezydenta, to on musi zebrać określoną pulę wsparcia właśnie od burmistrzów, od różnych kręgów, więc tak naprawdę ci burmistrzowie opędzić się momentami nie mogą i prędzej czy później ktoś ich skusi, żeby poparli tego czy tamtego, bo tego wymagają przepisy krajowe. Inaczej Francuzi nie mieliby kandydatów na prezydenta, gdyby burmistrzowie któregoś dnia powiedzieli, merowie, przepraszam, powiedzieli nie, basta, nie mieszamy się. To jest, to jest normalne, natomiast no, pytanie też jest takie, na ile w samorządach, szczególnie tych większych, da się jeszcze wytłumaczyć, że sprawy lokalne, że nie muszą się przekładać na rozgrywki ogólnopolskie i na odwrót, że przynależność partyjna bądź sympatie partyjne nie muszą się przekładać na układ w Radzie Miasta. One się niestety przekładają, ja wiem, jaka jest rzeczywistość, natomiast no, prawda jest taka, że gdzieś na tym poziomie samorządowym, o ile ten samorząd nie, nie zaczyna mieć imperialnych planów i uprawiać polityki zagranicznej, bo takie też się tam czasami zdarzają, ale jeżeli działa w ramach swojej kompetencji, to ta sympatia czy partyjność radnych, burmistrza, prezydenta, no nie powinna mieć większego znaczenia. W Polsce niestety ma. W Polsce niestety ma, ale ja mam wrażenie, że sympatie polityczne woźnego w szkole, z całym szacunkiem dla tego, dla tego zawodu, także zaczynają mieć w niektórych okolicznościach jakieś fundamentalne znaczenie, no co, co jest, co jest bzdurą. Ja tylko mam nadzieję, że te dalsze losy Polski nie potoczą się w tym kierunku, bo tu pan wspomniał o Polskim Ładzie i tak dalej, ale powiedzmy że sobie, że te szkody związane z Polskim Ładem to jest pewien szerszy proces sposobu myślenia szeroko rozumianej prawicy o samorządach, czy większości tej prawicy, który jest bliższy takiego modelu odległego od autonomii, raczej takiego modelu władzy terenowej, sowicie dotowanej w razie potrzeby z, z budżetu centralnego, ale jednak trzymającej się pewnej wertykularnej podległości, czyli samorządy mają być pod wojewodą. No to, to jest taki pomysł, który tam się obija, moim zdaniem bardzo szkodliwy dla Polski, ponieważ sukcesy samorządów, które są autonomiczne i działają samodzielnie, no przez ostatnie trzydzieści, ponad trzydzieści lat, bo to dziewięćdziesiąty rok, kiedy, kiedy weszliśmy w samorząd gminny, no są niepodważalne i są to najlepsi gospodarze małych ojczyzn. Więc mam nadzieję, że to nie pójdzie dalej i, i że po raz kolejny nie będą tym samorządom obcinane możliwości działania.
Marcin Celiński był naszym gościem. Dziękuję bardzo. Ja też zapraszam do tego na Śląsk, żeby słuchać Śląskiej Opinii w tym tygodniu. Będziemy właśnie rozmawiać o tym, co dalej, co się wydarzyło, jakie błędy zostały popełnione, ale też jak działać, czy to społecznie, czy to w innych sferach życia publicznego na rzecz tego, żeby jednak też tą polaryzację, która jest źródłem tych wszystkich problemów naszych w ostatnich latach, zahamować. Dziękuję bardzo.
Żeby zahamować, jak zahamować, pozwolę jeszcze na, na koniec być.
Mhm.
Dziękuję za rozmowę, żeby ją przeżyć.
O, tak. Chyba tak. <laughs> Tak było, powinno być lepiej. Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jeżeli podoba Ci się to, co robimy, dołącz do klubu Śląskiej Opinii. Wesprzyj nas za cenę jednej kawy na mieście. Wejdź na śląska opinia kropka pl ukośnik klub. Do usłyszenia.